W inspekcie można przygotować rozsadę warzyw i kwiatów wymagających ciepła. Dzięki niemu mamy możliwość szybszego wyhodowania niektórych roślin. Służy on także do rozmnażania roślin przez sadzonki. Inspekt jest znacznie tańszy niż szklarnia i można go samodzielnie wybudować. Inspekt można zbudować z 4 desek o szerokości około 25 cm. Powinien być obudowany ściankami i przykryty przezroczystym daszkiem. Całość przykrywamy folią lub szkłem i ustawiamy w słonecznym miejscu. Inspekty przenośne na zimę powinno się oczyścić i schować w suchym miejscu. Inspekty stałe należy przed zimą oczyścić i dokładnie odkazić. Zimą mogą służyć jako miejsce przechowywania sadzonek roślin ozdobnych.